Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
Odpuszczamy naszym winowajcom.
Wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Już za chwilę rozpocznie się uroczysta msza święta. Święta Matka Kościół uważa za swój obowiązek obchodzić w czcigodnym wspomnieniu zbawcze dzieło swojego boskiego oblubieńca. Obchodząc ten cykl rocznych misteriów Chrystusa, że ze szczególną miłością oddaje cześć Najświętszej Matce Boże, Bożej Maryi. Dnia piętnastego sierpnia Kościół celebruje chwalebny koniec ziemskiego życia Maryi i jej wzięcie do nieba z ciałem i duszą. Liturgia dzisiejszego dnia swoje początki bierze już w piątym wieku, zaś uroczysty dogmat został ogłoszony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Obecnie Kościół patrzy na misterium wniebowzięcia Maryi przede wszystkim jako znak nadziei dla całego Kościoła i dla poszczególnych wierzących. Kościół, patrząc na Maryję wyniesioną do chwały, kontempluje jej obraz tego, czym cały pragnie i spodziewa się być. Wniebowzięcie Maryi jest zapowiedzią i zadatkiem powszechnego zmartwychwstania wierzących na końcu czasów. Z uroczystością wniebowzięcia został złączony zwyczaj błogosławienia plonów rolnych. Zwyczaj ten jest obecny w pobożności chrześcijańskiej od końca pierwszego tysiąclecia. Błogosławimy Boga za dar pierwszych zbiorów w dniu, w którym osiąga pełnię zbawienie Maryja, najdoskonalszy owoc wydany na ziemi.
Naszego Pana Jezusa Chrystusa Kościół podziwia i wysławia wspaniały owoc odkupienia i jakby w przeczystym obrazie z radością ogląda to, czym cały pragnie i spodziewa się być. Bukiety kwiatów, roślin zielonych i ziół leczniczych, które przynieśliśmy dzisiaj do Kościoła, oznaczają duchową dojrzałość Maryi i bogactwo łask, jakimi Bóg od wieków obdarzył Matkę swojego Syna i naszą. Za przyczyną Królowej Nieba i Ziemi prośmy Boga, aby te zioła, kwiaty i owoce, także wieniec żniwny, przez Niego pobłogosławione, służyły dobru ludzi i zwierząt. Rady Sołeckiej, panom i paniom, także naszym strażakom, wszystkim, którzy zaangażowali się, aby zrobić ten piękny wieniec żniwny z tegorocznych zbóż. Dziękuję za tą wspaniałą oprawę, właśnie liturgiczną, która na pewno przyczyniła się do tego przeżycia jeszcze bardziej jakże wspaniałej prawdy dla, dla nas optymistycznej, że po tym ciężkim życiu, nieraz trudzie, czeka nas szczęście nieba. I na to pielgrzymowanie codzienne, na te nasze codzienne obowiązki, które wykonujemy. Niech nam Bóg błogosławi.